Wiesz, że mogłeś dzisiaj zginąć na tych pasach?
Ale nic mi nie jest, więc zapomnijmy o tym.
No nie dość, że stary, to i głupi.
Może i stary, ale nie głupi.
Wiesz, że w Polsce statystycznie przez nieuwagę co cztery minuty jest potrącona jedna starsza osoba?
Powiedz mi, jakim trzeba być debilem, żeby co cztery minuty potrącać ciągle tą samą osobę.
No debil.
No toż przecież mówię.
No to to ja rozumiem, tylko ty mi powiedz, dlaczego nie masz męża.
Ale po jakiego diabła mi mąż? A co mi samej źle? Mam psa, który warczy, papugę, która przeklina, no i tego rudego kocura, co się włóczy po nocach, a w dzień leży na sofie.
No co? Matka, muszę ci się czymś pochwalić.
Co znowu odwaliłeś?
Jak byłaś dzisiaj w pracy, to spaliłem osiemset kalorii.
Chyba leżąc na sofie osiem godzin. No chyba, że zacząłeś ćwiczyć przed latem.
No nie do końca. Kurczak w piekarniku mi się spalił.
No to po obiadku.
Matka, czy ty wiesz, że Boguś jest w straży?
Mhm. Ale który Boguś? Ten nasz? W ochotniczej czy w państwowej?
No w ochotniczej. Wczoraj wyjechali do pierwszego pożaru. Yy, obora się paliła i chyba tam było ze sto krów. I wiesz, że żadna się nie spaliła?
To rewelacja. Pierwsza akcja i na dodatek udana.
No nie do końca. Tak lali wodą, że wszystkie się potopiły.